Witam Was, kochani, serdecznie. Witam Was w kolejnej energetyce tygodnia na okres od dwudziestego dziewiątego do piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i kochani, pierwsze dwie karty już, e, są na stole. Chciałabym oficjalnie powitać już jesień, ale także, kochani, oficjalnie zaczynamy ostatni kwartał tego roku, czyli październik, listopad, grudzień, ostatnie trzy miesiące. Niestety, kochani, muszę powiedzieć, e, że, e, czas szybko mija, niedługo były wakacje, niedługo już będą z kolei na przyszłość święta. Także czy myśleliście o tym, gdzie spędzicie święta, jak spędzicie Sylwestra? <laughs> Chyba już pora zacząć myśleć o takich rzeczach. A tymczasem, kochani, jeszcze z kart Tarota zobaczmy sobie. Już się tutaj odwróciła mi jedna karta, jaka jest rada. Rada jest cudowna. A jakie jest ostrzeżenie dla nas wszystkich? Ostrzeżenie dla nas wszystkich też jest dosyć istotne. Także, kochani, e, jeśli chodzi o początek tego tygodnia, czyli jeśli właśnie chodzi o dwudziesty dziewiąty czy trzydziestego września, czyli końcóweczkę wrze-, e, września, zanim wejdziemy w październik, mamy sobie kartę numer trzynaście, czyli zamożny dobrodziej. No i kochani, e, jest to tak zwana gra w szachy. To, jak zaczniecie ten tydzień, to zależy od Was, ale głównym waszym sprzymierzeńcem będzie bank, ponieważ zamożny dobrodziej to jest facet, który zajmuje się głównie finansami. To jest facet, który wszystko ma poukładane w swoim życiu, jeśli chodzi o swoje finanse. Więc teraz, jeżeli macie coś do załatwienia, e, w instytucji bankowej, bądź chcecie się poradzić jakiegoś doradcy kredytowego, chcecie się poradzić jakiegoś doradcy finansowego, jest to doskonały czas na to, żeby, y, poradzić się. Ale też, kochani, e, ten facet gra w szachy, czyli myśli o przyszłości, myśli o swoich następnych ruchach, które, y, będą dosyć mądre, czyli, mm, bym powiedziała, zanim podejmiesz decyzję, przemyśl to, jaki wykonasz ruch na tej szachownicy, tak? Jeżeli nie wiesz, co masz robić, zapytaj się takiego, e, w miarę młodego jeszcze człowieka, można powiedzieć sobie do czterdziestego roku życia, bym powiedziała, e, ponieważ ten młody facet może ci dobrze doradzić, jeśli chodzi o twoje finanse. Co masz dalej zrobić?
Jak zaczynamy październik? Piąty, przepraszam, pierwszy, drugi października. Nie wiem, dlaczego powiedziałam piąty, ale to też coś znaczy dla kogoś. Kochani, możliwe, że wybieracie się w jakąś podróż lub będziecie planować jakąś podróż, tak? Możecie się dowiedzieć o tym, że ktoś chce do Was przyjechać, przylecieć, przybyć, jakim, jakąkolwiek drogą, tak? Może chcecie wyjechać właśnie na taki, na taki rejs, na który po prostu, który widzimy na tej karcie. Także kochani, właśnie tak jak powiedziałam wcześniej, gdzie planujemy Sylwestra i gdzie planujemy spędzić Boże Narodzenie. Wydaje mi się, że jest to doskonały czas na to, żeby się zorientować, co robimy do końca tego roku. Również jeżeli jesteście w podróży, nie bądźcie, kochani, zdziwieni. No i kochani, końcówka tego tygodnia, trzeci, czwarty, piąty października. Jest to karta niestety kradzieży, czyli uważajmy, komu pożyczamy pieniądze, uważajmy, komu, bym powiedziała, udostępniamy swoje, swoje mieszkanie. Na przykład jeżeli przyjdzie do Was jakiś pan, który będzie chciał coś na przykład wymieniać, bo również to są tacy też domokrążcy, ale też będą próbowali Wam coś po prostu powiedzieć, że są z tej, z tej organizacji, a tak naprawdę wiecie, jak to jest. No ale też jeżeli przychodzi do Was jakiś hydraulik, to żeby nie wyszedł z jakimiś Waszymi drogocennymi przedmiotami z domu, oprócz swoich narzędzi, żeby Wam coś nie wyniósł z tego domu, tak? Uważajmy na jakieś okazje, ponieważ jest bardzo dużo takich, bym powiedziała, negatywnych aspektów Merkurego w tym tygodniu, co za chwilę powiem, jeżeli chodzi o astrologię, to co napisała mi moja mama. No ale kochani, bądźmy wyczuleni na jakieś wow okazje, bym powiedziała, tak? Czyli uważajmy na to, co kupujemy, w szczególności, że ostrzeżenie jest przed asem monet, czyli jeżeli coś kupujesz, no to mm, przeanalizuj to jeszcze raz, nawet z tym facetem, bo ten facet się bardzo dobrze zna na pieniądzach. Czyli, moi drodzy, jeżeli macie przed sobą jakieś ważne transakcje finansowe, które są na lata, możliwe, że są to mniejsze lub większe rzeczy, na przykład mniejsze rzeczy to dla mnie, jeżeli chodzi o asa monet, to jest na przykład jakiś remont albo na przykład kupno nowej lodówki czy pralki, tak? Także kochani, lub na przykład kupno samochodu, który jest używany na przykład, no to kochani, uważajmy, tak? Ale też uważajmy przy kupnie nowego, tak? No bo mogą nam coś wcisnąć, jakąś cudowną ofertę, tak naprawdę na siłę, tak? Albo przeczytajmy dwa razy po prostu tą umowę, w szczególności jak Merkury ma takie dziwne aspekty w tym tygodniu. Jeżeli możemy, wstrzymajmy się z pewnymi rzeczami, nie podejmujmy jeszcze decyzji, co robimy i po co. Tak, czyli y, bądźmy pewni tego, co kupujemy, jeżeli jest to ok. Czytajmy umowy y, jakiekolwiek, jeżeli chodzi o tematy finansowe. Również czytajmy umowy na rozpoczęcie danej pracy, bo jeżeli zaczynamy w tym tygodniu jakąś pracę, no tutaj mamy w ostrzeżeniu tą kartę, lub jeżeli musi, mamy dostać jakiś kontrakt na, na, na jakieś pieniądze także, na zarabianie jakichś pieniędzy, przeczytajmy ten kontrakt dokładnie, bo tam mogą być jakieś kruczki, które będą ukryte. No ale kochani, do tego dochodzi karta na szczęście gwiazda, czyli nie bój się być gwiazdą, nie bój się być na świeczniku, no po prostu musisz świecić, musisz świecić swoją gwiazdą, ale gwiazda też oznacza, żeby pomodlić się do wyższych energii, w zależności od tego, w co wierzycie, czy wierzycie w Boga, czy wierzycie w jakieś źródło, czy Stwórcę, jakkolwiek, cokolwiek wierzycie. Jeżeli wierzycie, jeżeli, jeżeli nie jesteście ateistami, to jest to czas na to, żeby połączyć się z Bogiem, żeby połączyć się z sobą też, ze swoją duszą. Jest to dobry czas na medytację, jest to dobry czas na zrozumienie pewnych rzeczy, zatrzymanie się z tego pędu, w jakim wszyscy jesteśmy, kochani, i zrozumienie, co my tak naprawdę chcemy, tak? I jeżeli zrozumiemy to, to znaczy się, że po prostu będziemy wtedy podążać za drogą, która jest właśnie symboliką karty gwiazda, czyli będziemy podążać swoim przeznaczeniem. Jeżeli czujemy, że coś jest dla nas, to w to idziemy. Jeżeli coś nie jest dla nas, to w to nie idziemy, tak? Ale generalnie walczymy o swoje i jeżeli na przykład jesteśmy dobrymi osobami lub kandydatami do czegoś i mamy na przykład um, jakiś casting bądź coś w tym stylu, na przykład dla jakichś, bym powiedziała, aktorów czy kogokolwiek, kto się stara o rolę, albo jest kilka miejsc na dane stanowisko pracy i na przykład wiemy, że jest więcej, że jest więcej interviews albo tych no, spotkań o pracę na jedno stanowisko, no to mamy tak zaświecić swoją, swoją gwiazdą, żeby nas zapamiętali, tak? Musimy się dobrze sprzedać i musimy pokazać nasze atuty. Pamiętajcie, kochani, że pokazujemy swoje atuty, a powiedziałabym, skrywamy jak najbardziej nasze minusy. <laughs> Także takie są w tym momencie karty na ten tydzień. No a teraz przechodzę sobie do ważniejszych aspektów planet.
które opisała moja mama. W przyszłym tygodniu nie będziemy mieli zbyt dużo aspektów ważniejszych planet, lecz głównym bohaterem będzie Merkury tworzący aspekty do innych ciał niebieskich, o którym e, powiemy poniżej. No i jak zwykle, kochani, wszystkie godziny są podane w czasie polskim. Zaczynamy od środy pierwszego października. W tym dniu o godzinie dwudziestej drugiej pięćdziesiąt osiem nastąpi kwadratura Merkurego w Wadze do Jowisza w znaku Raka. Działanie tego aspektu ma duży wpływ na system nerwowy, myślenie, kojarzenie, analizę informacji oraz przetwarzanie danych i komunikację. W związku z tym, że kwadratura to aspekt napięciowo wyzywający, możemy mieć do czynienia z nadmiarem trudnej pracy umysłowej, brakiem czasu do namysłu i koniecznością szybkiego podjęcia decyzji. Choć wielozadaniowość może wyda- wydawać się czymś atrakcyjnym czy pociągającym, to jednak najczęściej oznacza po prostu życie w chaosie i w pośpiechu. W tym czasie uważać należy na osoby przemądrzałe, które będą się starały zabłysnąć przed innymi swoją erudycją lub wiedzą, która niekoniecznie musi być pełna i właściwa, ale też powiedziałabym e, prawdziwa, bo tutaj ta, ta, ta kradzież też oznacza, że ktoś może być, bym powiedziała, oszustem, albo może kolorować rzeczywistość i przekolorowywać, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, czyli nie do końca mówić prawdę o sobie. Uważajcie na takich um, samochwała w kącie stała, tak bym powiedziała, nie? Czego to ja nie wiem, czego to ja nie osiągnęłam, nie osiągnąłem i tak dalej. Kojarzycie takich ludzi, prawda? Trzymajmy się też z dala od tak zwanych super okazji, które mogą się okazać tanim chwytem reklamowym. Lepiej sprawdzić, czy faktycznie jest tak cudownie, jak powiedziano lub napisano w ofercie. W związku z tym problemy mogą się pojawić głównie u osób urodzonych na przełomie drugiej i trzeciej dekady znaku raka, wagi, koziorożca oraz barana. Przełom drugiej i trzeciej dekady znaku raka to są mniej więcej osoby urodzone na przełomie dziewiątego, przepraszam, dziesiątego do dwunastego lipca bym powiedziała. Przełom drugiej i trzeciej dekady znaku wagi to są mniej więcej osoby urodzone dziesiątego dwunastego października. Przełom drugiej i trzeciej dekady koziorożca to są osoby mniej więcej urodzone ósmego dziesiątego stycznia oraz przełom drugiej i trzeciej dekady barana, czyli osoby urodzone mniej więcej między ósmym a dziewiątym kwietnia.
Kochani, co się dzieje w, w piątek, trzeciego października? Jakby tego było mało, w tym dniu odczujemy wpływ opozycji Merkurego do Eris, a Eris to boginia niezgody, oraz także opozycja do Chirona, czyli do tak zwanego rannego uzdrowiciela, które znajdują się w znaku Barana. Aspekt ten może sprawić, że będziemy chodzić podminowani, niezadowoleni, skłonni do kłótni i poczujemy też się niezdrowo, więc tutaj uważajmy. Z tego całego napięcia możemy nagle wybuchnąć i wykrzyczeć swoje racje, a potem się popłakać ze zdenerwowania i rozchorować na ból głowy, gardła czy inne dolegliwości. W takiej chwili lepiej podejść do sprawy dojrzalej i pomyśleć, o co tak naprawdę nam chodzi, co nas wprawiło w ten stan. Wówczas należy postarać się samemu lub z pomocą innej osoby spojrzeć na problem z pewnej perspektywy i poszukać dobrego rozwiązania. Czyli po prostu, kochani, wyjść z siebie, stanąć obok, tak jakbyście patrzyli w teatrze, siedzieli na widowni, patrzyli się na swoje życie. Szczególnie będzie to dotyczyć osób z trzeciej dekady znaku Barana, Raka, Wagi i Koziorożca. Czyli tym razem, kochani, podaję też pełne daty trzeciej dekady tych znaków, czyli trzecia dekada znaku Barana, niech uważa, czyli osoby mniej więcej urodzone na przełomie ósmego do osiemnastego kwietnia. Trzecia dekada Raka, czyli osoby urodzone dwunastego do dwudziestego drugiego lipca. Trzecia dekada znaku Wagi, czyli osoby urodzone między mniej więcej datą dwunastego a dwudziestego drugiego października, czyli uważajcie, bo jesteście teraz przed urodzinami. I trzecia dekada znaku Koziorożca, czyli osoby urodzone mniej więcej od dziewiątego do dziewiętnastego stycznia. Sobota, czwartego października. Tego dnia będziemy mieli do czynienia z koniunkcją Wenus do południowego węzła księżycowego, co może spowodować, że coś lub ktoś z przeszłości do nas wróci i przypomni o sobie. Być może będzie to dawny znajomy, ukochany, ukochana, czy też przyjaciółka bądź przyjaciel, który da nam znać, że potrzebuje naszego wsparcia, rozmowy, na którą długo czekaliśmy. Jako że Wenus jest aktualnie w znaku Panny, może to też dotyczyć naszej pracy lub zdrowia, które przypomni nam o dawnym schorzeniu do ponownego uleczenia. Szczególnie może to dotyczyć osób urodzonych w drugiej dekadzie znaku Panny, Ryb, Bliźniąt oraz Strzelca. Druga dekada znaku Panny, kochani, to są mniej więcej osoby urodzone między drugim a dwunastym września.
Jeśli chodzi o znak ryb, druga dekada, to jest mniej więcej osoby urodzone na, od końcówki, od końcówki lutego do mniej więcej dziewiątego marca. Druga dekada bliźniąt to są osoby urodzone mniej więcej od pierwszego do dziesiątego czerwca, kochani. I jeśli chodzi e, o e, drugą dekadę strzelca, to są mniej więcej osoby urodzone od pierwszego do jedenastego grudnia. Na koniec, kochani, niedziela piątego października. Tego dnia około drugiej nad ranem Merkury ustawi się w kwinkunksie do Saturna, co jest niezbyt przyjemnym aspektem. Mówi on bowiem o czymś niewygodnym i trudnym dla nas, co jednak wymaga naszej uwagi i działania na zasadzie nie chcę, ale muszę. Trzeba się więc będzie zabrać do nielubianej pracy, obowiązków, na przykład sprzątania, odrabiania zaległości w domu, porządkowania papierów i tym podobne, ale będzie nam to szło jak po grudzie z oporami i wolno. W związku z tym humor nam, nam się popsuje i niekoniecznie uda nam się zakończyć te wszystkie prace. Jednak przez to doświadczenie nauczymy się na błędach, być może usuniemy elementy, które nas hamowały i docenimy ludzi, którzy wspomogli nas swoją wiedzą. Więc kochani, no, w niedzielę nie planujmy żadnych takich, bym powiedziała, robót, które odkładaliśmy na nie wiadomo jaki termin, bo mamy na przykład wolne w niedzielę, no to bym powiedziała, że raczej uważaj, uważajmy na ten dzień, lepiej zróbmy to, lepiej zróbmy to, kochani, w sobotę niż w niedzielę. E, sytuacja ta może dotyczyć szczególnie osób urodzonych pod koniec znaku wagi i ryb. Koniec znaku wagi, czyli osoby urodzone między dwudziestym a dwudziestym drugim października. E, końcówka znaku ryb, czyli osoby urodzone siedemnastego do dziewiętnastego marca. Także Wy na pewno musicie przełożyć całą tą papierkową bądź inną robotę, która jest po prostu zaniedbana, na inny termin, <laughs> może za tydzień. Na koniec życzę wszystkim udanego tygodnia, sukcesów w pokonywaniu przeszkód na polu zawodowym i osobistym. Mam nadzieję, że będziemy mieli złotą polską jesień i babie lato, które nastroi nas radośniej i przyjaźniej do siebie nawzajem. Ponownie życzę wszystkim dobrego humoru, powodzenia oraz dużo szczęścia. No i pamiętajcie, kochani, ja już świecę cynamonową mam. Kupujemy e, pumpkin spice latte, czy, e, czy gotujemy zupę dyniową. Oficjalnie, e, oficjalnie rozpoczynamy październik i także pod koniec października będzie Halloween. Także świętujmy z dynią, że tak powiem, i z dyniowym akcentem ten październik. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, no i pa pa.